Witajcie. Jadę właśnie po ulicy Piotrkowskiej. Wiezie mnie bardzo miły pan. Jadę rykszą. Na Piotrkowskiej zaczyna się już wieczorny ruch. Jest coraz więcej osób. Eee, za moment zapełnią się tutaj ogródki. To jest chyba pierwszy ciepły wieczór od długiego czasu. Bardzo się cieszę, że wróciła już wiosna i mam nadzieję, że ta wiosna wróci również do Łodzi i do Urzędu Marszałkowskiego. Siódmego idziemy na wybory. Musimy dokończyć to, co zaczęliśmy piętnastego października. To był ogromny wysiłek. Dziękuję Wam za to, naprawdę. Każdy Was głos przyczynił się do odzyskania w Polsce demokracji, ale to nie koniec, dlatego że na poziomie regionalnym, na poziomie sejmikowym w wielu regionach rządzi jeszcze PiS, między innymi w Łódzkim. Przez to nie otrzymywaliśmy pieniędzy z funduszy unijnych, byliśmy z nich wykluczani. Przez to trudniej nam było podejść jako Łodzi do programu, do różnych programów. Przez to niszczone były nasze instytucje kultury, jak Teatr Jaracza, Muzeum Sztuki i również Teatr Wielki. Przez to e, przyjęto haniebną kartę rodziny wymyśloną przez Ordo Iuris, e, przez co mogliśmy nie dostać dwóch miliardów. Pamiętacie tę sytuację? Ale dość już wyliczania win tego zarządu województwa, marszałka Schreibera przede wszystkim i tego sejmiku. Czas go po prostu najzwyczajniej zmienić. Jest trochę wiatru na Piotrkowskiej, to jest wiatr zmian. Bardzo się cieszę, że wiatr zmian wiał w Łodzi przez całą kampanię i wierzę, że to jest bardzo dobry omen. Jestem przekonana, o, skręcamy. Jestem przekonana, że nadchodzące wybory przyniosą taką zmianę. Chciałam Wam powiedzieć, że wystarczy mi determinacji i odwagi, żeby rozliczyć PiS za wszystko, co robił przez te pięć lat w łódzkim regionie i co zrobił Łodzi. Żeby rozliczyć ten dziwny układ, w którym ludzie marszałka zakładali firmy, brali na nie dotacje unijne, brali na nie dotacje unijne z pieniędzy, które marszałek przez Centrum Obsługi Przedsiębiorcy przekazywał przez Łódzki Dom Biznesu w programach Rapid. Te firmy były zakładane bardzo często tuż przed naborami. To było naprawdę, to jest taki naprawdę bardzo dziwny układ zamknięty, ale podobno to tylko szczyt góry lodowej. Chciałabym zająć się audytem dokładnym tych programów w całym województwie. I chciałabym zobaczyć, ile stracili łódzcy przedsiębiorcy, a ile zyskały pisowskie tłuste koty.
Te koty trzeba pogonić, naprawdę. Powinniśmy mieć marszałka lub marszałkinię tutaj z regionu, z Łodzi, a nie nominata pisowskiego przywiezionego w teczce z Bydgoszczy. Dlatego kupiłam dzisiaj dla marszałka Schreibera bilet do Bydgoszczy na godzinę piątą trzydzieści osiem w niedzielę. Mam nadzieję, że pan marszałek Schreiber, panie marszałku, zdąży się pan spakować, prawda? Podobno ten bilet dotarł do pana bardzo szybko, razem z pismem, które złożyłam w biurze podawczym, razem z pismem przewodnim. Życzę panu przyjemnej podróży, naprawdę już czas. Już czas, żebyśmy odzyskali w Łodzi dostęp do unijnych funduszy, żebyśmy mogli remontować, rewitalizować centrum, żebyśmy mogli przeprowadzać renowację, renowację osiedli z Wielkiej Płyty. Naprawdę zasługujemy na to, żeby takie osiedla jak Retkinia, Teofilów, Koziny, Żubarć, Widzew, Janów, Dąbrowa, Radogoszcz, Bałuty, kłaniam się Bałutom bardzo serdecznie, mogły również korzystać z tych dobrodziejstw, które z tych jedenastu i pół miliarda złotych, które w następnych latach do naszego województwa w postaci funduszy unijnych przypłyną. To musi być, to muszą być pieniądze na nasze projekty, na nasze marzenia. Również w szpitalach wojewódzkich kobiety powinny mieć zagwarantowany dostęp do pełnej ilości, pełnej jakości i pełnej ilości zabiegów. Nie można im odmawiać z powodu klauzuli sumienia, na przykład wypisania pigułki po. Byłam na wszystkich protestach kobiet, walczyłam o ich prawa przez ostatnie cztery lata. Wiem, co to znaczy, kiedy kobiecie tych praw się w szpitalu odmawia i chciałabym, żeby w każdym szpitalu wojewódzkim, żebyśmy miały jako kobiety gwarantowane bezpieczeństwo. Chciałabym również, żeby łódzka kultura odzyskała swoją renomę, żebyśmy mieli w instytucjach prawdziwych dyrektorów, którzy są znani i uznani w świecie sztuki, a nie są po prostu krewnymi i znajomymi królika, których pan marszałek Schreiber poobsadzał w kluczowych i pięknych instytucjach kultury, jak Muzeum Sztuki czy Teatr Jaracza, niszcząc je i niszcząc ich widownię, ich renomę. To się naprawdę nie powinno zdarzyć. Przez te pięć lat zniszczono bardzo duży kawałek łódzkiej kultury, zrobili to pisowcy i to naprawdę wymaga porządnego rozliczenia, dlatego też będę apelowała do ministra kultury o to, żeby Teatr Jaracza stał się instytucją narodową. Zasługujemy w Łodzi na instytucję, na scenę dramatyczną, która jest współprowadzona przez ministra kultury. Nie mamy żadnej takiej, nie mamy żadnej takiej w regionie. Chciałam was prosić o to, żebyście się zmobilizowali. Chwila, przerwa muzyczna.
Żebyście się zmobilizowali, żebyście y, powiedzieli o tym swoim rodzinom, swoim przyjaciołom, y, że te wybory w niedzielę są bardzo ważne, że wiele od nich zależy, nie tylko w jakiej Łodzi będziemy żyć przez następne pięć lat, y, ale też czy będziemy rządzeni w sposób sprawiedliwy i uczciwy w województwie, czy będziemy szanowani jako mieszkańcy Łodzi, bo uczciwe łódzkie bardzo głęboko wierzę, że warto o nie walczyć. Chciałam też powiedzieć na koniec słowo do pracowników Urzędu Marszałkowskiego i wszystkich jego instytucji. Chciałabym, żebyście wytrwali jeszcze te parę dni. Będę miała odwagę i determinację, żeby rozliczyć tę klikę, rozliczyć ten układ i obiecuję wam to, że zrobię to jako radna sejmiku, nie tylko wnosząc o powołanie specjalnej komisji, która zbada dokładnie każdą złotówkę i każdą decyzję z ostatnich pięciu lat, którą pod-, tam podjęto i którą wydano z unijnych funduszy, jeżeli była wydana w sposób nieprawidłowy, ale również tych z was, którzy mieli odwagę być uczciwi i przetrwać to wszystko. Chcę wam podziękować. Podziękować za to, że mimo wszystko staraliście się, pracowaliście. To jest naprawdę bardzo dużo. Idźmy wszyscy na wybory w niedzielę. Pamiętajmy, że to jest ważne dla Łodzi, dla regionu, dla nas wszystkich. Odbierzmy łódzki sejmik, odbierzmy zarząd województwa PiSowi. Naprawdę Łódź na to zasługuje. Zasługuje na uczciwe łódzkie. Trzymajcie się.